Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałabym podziękować za każdą subskrypcję, każdy komentarz, za miłe słowo, ale również też chciałabym podziękować za komentarze z uwagami, ponieważ dzięki nim wiem, co mam poprawić. Nie spodziewałam się tak miłych słów. Dziękuję raz jeszcze. A już nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania kolejnej przykrej historii zaginięcia. Dzisiejsza sprawa jest przykładem, jak niewiedza o tym, co stało się z bliską nam osobą, może przerodzić nasze życie w piekło. Zapraszam do wysłuchania historii tajemniczego zniknięcia Chrisa Kersey, który miał wrócić do domu o godzinie 18. W tej historii znajdziemy niepokojące telefony, dziwne listy i tajemniczą notatkę. Jest to sprawa, w której każdy najmniejszy szczegół może być ważny. Dzisiaj ponownie odwiedzamy Stany Zjednoczone, a dokładnie stan Minnesota, miasto Eagan w hrabstwie Dakota. Stan Minnesota leży w północnej części Stanów Zjednoczonych, przy granicy z Kanadą. Stan jest znany z umiarkowanego podejścia politycznego i socjalnego, a jego społeczność jest klasyfikowana jako najzdrowsza i ciesząca się wysokim wykształceniem i oczytaniem. My wybieramy się do małego miasteczka Eagan, liczącego niewiele ponad 68 tysięcy mieszkańców. Społeczność jest zżyta, a samo miasto należy do tych spokojniejszych. To tutaj mieszkał nasz dzisiejszy bohater, Christoph Matthew Kersey. Bliscy mówili na niego Rico. Chłopak urodził się 19 lutego 1973 roku. W chwili zaginięcia miał 17 lat. Dzisiaj, na rok 2025, miałby ich 52. Chris był najstarszym z trzech synów Lomi i Jimmy'ego. Z chłopakiem nigdy nie było żadnych kłopotów, nie wykazywał też, żeby przechodził przez jakiś trudny okres w życiu. Chłopak był uśmiechnięty, pracowity i bardzo inteligentny. Mężczyzna był rasy białej, miał brązowe oczy i krótko ścięte brązowe włosy. Chłopak miał po lewej stronie na linii włosów bliznę i znamię na spodzie stopy. Christopher nosił zamiennie soczewki albo okulary z niebieskimi drucianymi obwódkami. Mężczyzna również zmagał się z trądzikiem torbielowatym, ale do tego jeszcze wrócimy. Tak więc witamy w latach 90. W tych latach w USA następował przełom technologiczny, społeczny i powstawały wyraźne trendy w muzyce i modzie. Były to czasy, gdzie młodzież chodziła całymi dniami po centrach handlowych, jeździła na deskorolce czy organizowała amerykańskie domówki z piosenkami Britney Spears czy Backstreet Boys w tle. Chris nie był typem takiego przykładnego amerykańskiego nastolatka. Miał co prawda swoje grono przyjaciół, ale często czas spędzał sam i też nie miał z tym żadnego problemu.
Christopher wśród swoich znajomych, bliskich i w środowisku szkolnym był znany jako świetny uczeń, któremu nauka nie sprawiała żadnych trudności. Chłopak był częścią Stowarzyszenia Najlepszych Studentów. Jest to najważniejsza organizacja w kraju skupiająca właśnie najlepszych studentów. Sama organizacja zachęca uczniów do ciągłego rozwoju, zarówno w nauce, jak i w sferze społecznej. Według Wikipedii jest jedną z najstarszych, największych i najbardziej rozpoznawalnych organizacji uczniowskich w amerykańskich szkołach średnich. Chris był również półfinalistą amerykańskiego konkursu o stypendia akademickie, których kwota sięga 2,5 tysiąca dolarów. Stypendia oczywiście są przyznawane na podstawie osiągnięć naukowych. Chłopak nie tylko oddawał się nauce, w wolnych chwilach grał na klarnecie w szkolnej orkiestrze oraz pływał w drużynie pływackiej w swoim liceum, co ostatnie nie było takie oczywiste, ponieważ Chris jako młody chłopak ledwo unosił się na wodzie, ale po latach ciężkich treningów, cytując, chudy dzieciak stał się w tym sporcie naprawdę dobry. Chłopak przed zaginięciem chodził do liceum, dzisiaj ta szkoła nazywa się Liceum Dwóch Rzek, i jako student pierwszego roku dostał się do tamtejszej drużyny pływackiej. Chris chętnie spędzał czas na świeżym powietrzu, kochał narciarstwo i biwakowanie. Jak już wspomniałam, lubił też spędzać czas sam ze sobą, czytał wtedy książki czy siedział przed komputerem. I tak zbliżamy się do dnia zaginięcia Chrisa. Jest poranek, piątek, 20 dzień kwietnia 1990 roku. Dzień nieśpiesznie wstaje w małym mieście Eagan w stanie Minnesota. W jednym z domów rodziny Kersey 17-letni Christopher rozmawia ze swoją mamą, pracownicą miejscowej szkoły podstawowej. Prosi ją, by mógł nie iść tego dnia do szkoły, bo boli go głowa i chciałby odpocząć w domu. Kobieta zaniepokoiła się stanem zdrowia syna i nie podejrzewała go nawet przez sekundę o symulowanie choroby, ponieważ Christoph był świetnym uczniem i nigdy nie stronił od zajęć. Kobieta więc zaproponowała, że też może wziąć wolne i się nim zaopiekować. Jego tata wyjechał w podróż służbową, więc Chris w domu zostałby zupełnie sam. Chłopak przekonał mamę, że da sobie radę, po prostu musi trochę poleżeć. Lomi dała chłopakowi lek przeciwbólowy dostępny bez recepty i wyszła do pracy. Kiedy kobieta późnym południem, dokładnie po godzinie 15 wróciła do domu, była świadkiem nietypowej sceny. Ich pies biegał luzem, bez smyczy po podwórku, co dla tej rodziny było bardzo nietypowe, by pies biegał sam, bez żadnego nadzoru. Kiedy kobieta weszła do domu, wszędzie panowała całkowita cisza. Nagle na blacie w kuchni zauważyła tajemniczą wiadomość. Na kartce pismem jej syna było napisane: Mamo, coś ważnego się wydarzyło, plus czuję się trochę lepiej. Z powrotem o 6:00, w nawiasie, chyba że się zgubię, miłość, Chris. Słowo zgubię się podkreślono dwa razy, co mama Chrisa uznała za żart, ponieważ Chris miał tendencję do zapominania dróg i tras w różne miejsca, przez co czasami się gubił, co stało się już ich rodzinnym dowcipem. Chłopak czasami po prostu zbaczał z kursu.
Brat Chrisa po powrocie do domu zauważył, że wraz z chłopakiem z garażu zniknęła rodzinna furgonetka blado-niebieski Dodge Caravan z 1988 roku i co przeraziło jeszcze bardziej rodziców Chrisa, w domu nigdzie nie było strzelby Mossberg kalibru 20 z magazynkiem na 3 pociski. Jednak amunicja, którą Jim, ojciec chłopaka, trzymał w innym miejscu niż broń, pozostała nietknięta. Kiedy wybiła godzina 18, czyli ta, o której Chris deklarował wrócić do domu, a nadal się w nim nie pojawił, mama chłopaka zaczęła się martwić. Jak wspomniałam, ojciec 17-latka był w tym czasie w delegacji, ale kobieta cały czas informowała go o sytuacji. Robiło się coraz później i Lomi biła się z myślami, czy nie poinformować policji o zaginięciu chłopaka. Kiedy wybiła już północ, a Chrisa nadal nie było, kobieta zadzwoniła na posterunek policji zgłosić zaginięcie syna. Niestety poinformowano ją, że nie minęły klasyczne 24 godziny, by policja zajęła się sprawą. Mama Chrisa oczywiście poinformowała funkcjonariuszy, że z domu wraz z Chrisem zniknęła ich rodzinna broń, lecz policja nie uznała tego faktu za wystarczająco ważny, by rozpocząć jego poszukiwania. Chłopak nie wrócił tej nocy do domu i nie wiadomo, co się z nim działo. Rodzina nie miała z Chrisem żadnego kontaktu. Według źródeł śledczy sądzą, że 17-latek mógł żyć co najmniej jeszcze 24 godziny, ponieważ dzień po jego zniknięciu, w sobotę 21 kwietnia 1990 roku, do domu rodziny Kersey dotarł list. Wszystko wskazuje, że jego autorem był właśnie Chris. List wysłano z miasta Duluth w stanie Minnesota, które jest oddalone od miasta, w którym mieszkał chłopak z rodziną, czyli od Eagan, również w stanie Minnesota, o około 2,5 godziny jazdy samochodem. Treść listu jasno wskazywała, że Chris w piątek 20 kwietnia 1990 roku skłamał swoją mamę, że źle się czuł. Chciał być w domu sam, by móc skorzystać z samochodu i pojechać, cytuję zdanie z listu, nawet nie wiem dokąd. Co zdruzgotało rodziców chłopaka, to informacja, że 17-latek planuje odebrać sobie życie. Przeprosił również za wyrządzenie krzywdy swoim bliskim. Rodzina była w szoku. Lomi, mama chłopaka, nie czekając chwili dłużej, zgłosiła zaginięcie swojego syna. Jego ojciec postanowił szybciej wrócić z delegacji, by móc pomóc w poszukiwaniach. Podczas poszukiwań chłopaka wyszło na jaw, że Chris w dniu swojego zaginięcia wypłacił $200 ze swojego konta oszczędnościowego. 2 dni po zniknięciu Chrisa, czyli w niedzielę 22 kwietnia, furgonetka, którą poruszał się 17-latek, została odnaleziona na poboczu drogi hrabstwa Itasca, leżącego w północnej Minnesocie w pobliżu lasu stanowego George Washington. Miejsce odnalezienia samochodu znajdowało się około 20 mil, czyli niewiele ponad 30 km od Grand Rapids, gdzie mieszkali dziadkowie chłopaka. W środku pojazdu śledczy znaleźli kluczyki i kolejną notatkę Christophera, mówiącą, do kogo należy samochód.
Na miejsce od razu wezwano psy tropiące. Policja przeprowadziła szeroko zakrojone przeszukiwania terenu. Niestety nic nie udało się odnaleźć. Psy wyczuły zapach około kilometra w głąb lasu od autostrady numer 38, ale nagle straciły trop. W źródłach pojawiła się informacja o pewnym kierowcy, który miał zabrać autostopem chłopaka bardzo podobnego do Christophera i zawieźć go właśnie do Duluth, gdzie na tamtejszej poczcie wysłano list do rodziców 17-latka. Niestety nigdy nie udało się potwierdzić tej informacji. Policja wraz z rodziną nie przestawała szukać chłopaka, rozdawano plakaty, szukano świadków i rozpytywano lokalną społeczność. Niestety wszystko na próżno. Rodzice 17-latka nie wierzyli, że chłopak tak po prostu wyszedł z domu z zamiarem odebrania sobie życia. Tydzień po zniknięciu Chrisa, jego rodzina i jego sąsiad, najlepszy przyjaciel chłopaka, zaczęli otrzymywać dziwne telefony. Kiedy ktoś podnosił słuchawkę, po drugiej stronie nikt się nie odzywał. W tle było słychać dużo trudnego do zidentyfikowania hałasu. Często porównywali te dźwięki, jakby w tle trwała impreza. Jednak kiedy próbowano porozmawiać z dzwoniącym, to tajemniczy rozmówca się rozłączał. Po 6 miesiącach codziennych połączeń zagadkowe telefony ustały. Rodzina chłopaka była przekonana, że dzwonił nikt inny jak właśnie Chris. Niestety nie mieli na to żadnych dowodów. Uznano, że chłopak może zaczął tęsknić i żałować swojej ucieczki, dlatego kontaktował się z bliskimi w taki sposób. Mógł to być oczywiście też głupi żart, który ktoś przez pół roku powtarzał z premedytacją. Policja sądziła, że broń, którą tamtego dnia zabrał z domu nastolatek, została przez niego porzucona gdzieś na wsi w Minnesocie, albo mógł ją znaleźć przypadkowy myśliwy i nikogo o tym nie poinformować. Jakiś czas po zniknięciu Chrisa, niestety źródła nie podają dokładnej daty, przypuszczenia śledczych częściowo się potwierdziły, ponieważ pewien myśliwy odkrył właśnie na wiejskich terenach Minnesoty broń pasującą do broni rodziny Kersey, ale śledczy nigdy nie udowodnili, że to była ta sama broń. Kolejna dająca nadzieję wskazówka pojawiła się, jak jeden ze świadków zgłosił, że najprawdopodobniej rozmawiał z Chrisem w stanie Maine, ale tego też nigdy nie udało się potwierdzić. Kolejne tajemnicze zdarzenie miało miejsce 14 lat po zniknięciu Chrisa Kersey, czyli w 2004 roku, kiedy to śledczy dostali anonimowy list z Seattle w stanie Waszyngton. Jego autor określił chłopaka mianem anioła stróża i powiedział, że Chris wróci do domu, jak będzie gotów i by policja w końcu przestała go szukać. Autora listu także nigdy nie udało się zidentyfikować, jednak ta wskazówka była przez funkcjonariuszy uznana za nieprawdziwą.
Według relacji rodziny oraz przyjaciół chłopaka, Chris nigdy nie wykazywał zachowań niepokojących, świetnie się uczył, wyznaczał sobie cele, które realizował i jak coś sobie postanowił, to nie spoczął, zanim tego nie osiągnął. Jak wspomniałam, nie był co prawda duszą towarzystwa, ale nie był nią z własnego wyboru, nie z konieczności. Miał sporo przyjaciół, z którymi lubił spędzać czas i oni też nie zauważyli, by z Chrisem działo się coś alarmującego. Chłopak zmagał się z ciężkim trądzikiem na twarzy. Według źródeł trądzik, na który cierpiał Chris, czyli trądzik torbielowaty, jest to ciężka odmiana, na którą chorują częściej mężczyźni niż kobiety. Ten rodzaj trądziku charakteryzuje się guzkami zwanymi torbielami lub cystami, stopniowo gromadzącymi wydzielinę. Często towarzyszy im obrzęk i stan zapalny, zdarzają się też wykwity sporych rozmiarów. Chris zażywał silne leki, by się go pozbyć. Niestety wiele z takich leków powoduje poważne skutki uboczne wpływające na samopoczucie pacjenta. Mogą występować objawy psychotyczne, nasilenie się depresji i lęk. Według raportu szacuje się, że występowanie zaburzeń psychicznych wśród pacjentów dermatologicznych jest rzędu 30-60%. Problemy skórne, takie jak trądzik torbielowaty, są bardzo widoczne i mocno wpływają na nasze samopoczucie. Problemy psychiczne i skórne są ze sobą blisko powiązane. Czy choroba, na którą cierpiał nastolatek, wpłynęła na jego decyzję o opuszczeniu rodzinnego domu? Jedyny przełom w sprawie zaginięcia Chrisa, który na nowo rozbudził nadzieję w rodzinie chłopaka, nastąpił w 2016 roku, kiedy to sprawa innego zaginionego chłopaka po 27 latach w końcu została rozwiązana. Jacob Watering zaginął 22 października 1989 roku około godziny 21 w St. Joseph w Minnesocie. Cała historia wstrząsnęła lokalną społecznością. Tego dnia 11-letni Jacob wraz ze swoim młodszym bratem i również 11-letnim kolegą wracali z wypożyczalni kaset wideo. Szykował się dla chłopców wesoły wieczór przy oglądaniu ulubionych filmów i przy zajadaniu się słodyczami. Kiedy chłopcy na swoich rowerach przejeżdżali przez spokojne osiedle domków, nagle na ich drodze stanął zamaskowany mężczyzna z bronią w ręku. Zaczął się im badawczo przyglądać, w końcu wskazał na Jacoba, a reszcie kazał uciekać. Chłopcy od razu przerażeni poinformowali o tym, co się stało swoich rodziców. Rozpoczęto poszukiwania. Po długich i bezowocnych poszukiwaniach sprawa na długie lata stanęła w miejscu, aż do września 2016 roku, kiedy szczątki chłopca odkryto na farmie mężczyzny o imieniu Danny Heinrich, który w chwili porwania jedenastolatka mieszkał zaledwie 30 minut od domu chłopca. Mężczyzna był już wcześniej notowany przez lokalną policję. W roku 1990 został oskarżony o porwanie dwunastolatka. Heinrich przyznał się, że tamtego dnia porwał Jacoba, założył mu kajdanki i wrzucił do bagażnika, po czym wywiózł chłopca do lasu. Następnie wykorzystał przerażonego chłopaka.
W pewnej chwili Heinrich wystraszył się policyjnych syren, które usłyszał gdzieś w oddali, więc postanowił dwa razy postrzelić chłopca i ukryć jego ciało. Mężczyzna został skazany na 20 lat więzienia. Rodzicom Chrisa bardzo zależało, żeby rozwikłać zagadkę zaginięcia ich syna. Pomyśleli, że podobny los mógł spotkać także Chrisa. Nie chcieli wierzyć w to, że 17-latek mógł sam odebrać sobie życie. Ponownie więc zaczęli rozpytywać społeczność. Zrobiono progresję wiekową Chrisa. Rodzice Chrisa udzielili również poruszającego wywiadu. Skoro los jednego chłopca po latach się wyjaśnił, może los ich syna również wyjdzie na jaw i zakończy ich lata niewiedzy i cierpienia. Niestety działania rodziców nie przyniosły oczekiwanego rezultatu. Nigdy nie odkryto, co stało się z Chrisem i jak potoczyły się jego losy tego pamiętnego dnia 20 kwietnia 1990 roku. Policja uważa jednak, że mężczyzna zdecydował się zakończyć swoje życie. Możliwe, że zrobił to w lesie, nieopodal miejsca, gdzie odnaleziono porzucony samochód. Nigdy jednak nie znaleziono ciała chłopaka, ani jego szczątków. Nie ma też pewności, czy broń, którą odnalazł leśniczy, rzeczywiście była tą bronią, którą zabrał Chris ze swojego domu. Jeżeli nastolatek wykorzystał broń, to skąd miał amunicję i dlaczego obok broni leśniczy nie odnalazł ciała chłopaka? Istnieje możliwość, że odnaleziona broń wcale nie należała do rodziny Kersey, a porzucona w lesie strzelba była zwykłym zbiegiem okoliczności. Prawdopodobne jest to, że chłopak, tak jak napisał w liście do rodziców, zakończył swoje życie. Jego ciało mogła zjeść na przykład leśna zwierzyna, a broń nigdy nie została odnaleziona. Pojawiają się spekulacje, że tajemnicze telefony nigdy nie były sprawką Chrisa. Możliwe, że robiła to jakaś osoba, która dysponowała numerami zarówno do sąsiada chłopaka, jak i do jego rodziny i dzwoniła tak dla żartu. Brzmi to okrutnie i ciężko wyobrazić sobie, że ktoś przez pół roku wydzwania do pogrążonej w smutku rodziny tylko dla kawału. Głuche telefony dały rodzinie Chrisa dużo nadziei, że nastolatek żyje, tylko z niewiadomych przyczyn nie chce z nimi kontaktu. Chłopak w chwili zaginięcia miał na sobie okulary w niebieskie druty, białe skarpetki dresowe, brązowe buty żeglarskie, jasno-niebieski jeansowy trencz do połowy łydki, dużą bawełnianą bluzę, niebieskie lub czarne dżinsy. Chłopak przed swoim zaginięciem nie rozstawał się z plastikowym zegarkiem marki Swatch z czarno-białym paskiem wzór zebry. Rodzice Chrisa już jakiś czas temu wyprowadzili się z domu, z którego zniknął ich syn, ale zostawili ten sam numer telefonu z nadzieją, że Chris żyje i się z nimi jeszcze kiedyś skontaktuje. Jim, ojciec Chrisa, w wywiadzie udzielonym jakiś czas po zaginięciu syna, opisał ból serca związany z tą sytuacją.
Mówię wam, że kiedy ludzie mówią o tym, że ich serce tonie, kiedyś myślałem, że to jakaś metafora, nie jest. Możesz być tak rozdarty, że czujesz, jakby twoje serce spadało. Waży dużo. To chwila, której mam nadzieję nigdy więcej nie przeżyć. I tak kończy się historia Chrisa Matthew Kersey. Jego rodzice cały czas nie tracą nadziei, że chłopak żyje i marzą, by wrócił do domu. Nie pojawiały się żadne nowe wiadomości, ani nie zgłosił się żaden nowy świadek, którego zeznania mogłyby wnieść przełom w sprawie. Dziękuję za wysłuchanie historii Chrisa i zapraszam do słuchania kolejnych podcastów. I raz jeszcze dziękuję za poświęcony mi czas i za każdą subskrypcję. Nie przedłużając już, tradycyjnie życzę spokojnego wieczoru albo miłego dnia i mam nadzieję, że do usłyszenia. Cześć.